No, jesteśmy w Wallops, Wallops Island, Goddard Space Center we Virginii.
That's when you come out.
Tutaj w tej chwili tak, w tej chwili się wpisujemy.
Daję ci klucze od samochodu, ok? Do ręki.
Łukaszek się wpisał?
Nie.
To dziadzia wpisał. Proszę bardzo, wpisałem. E, dzisiaj jest dwudziestego ósmego czerwca, Kazimierz Błaszczak, Wieruszów, Poland, e, sześć osób i mój e-mail.
Gdzie masz swoją wodę, Kazimierzu?
We do aircraft sounding rockets, um, balloons, and it just goes through all of the different departments that
A dziadzia się wpisał?
Thank you. You're welcome.
I co powiedziała?
Powiedziałam.
Co powiedziała?
Co powiedziałam? Że można obejrzeć film, ale to jest tylko film instrukcyjny o tym, co oni tutaj, um, jakie mają
No. No dobra.
Że tu byłaś
programy, jakie oferują.
O której godzinie?
że dziesięć dolarów trzy zabawki kupiłaś.
Którejkolwiek chce się.
Mhm.
Powiedz do kamerki. Jeszcze Pola chce coś powiedzieć, że ona już tu raz była ze szkołą i kupiła trzy zabawki za dziesięć dolarów w tym sklepie i powiedziała, że to jest dobrze.
Bo ja już wpisałem się.
Ale jest.
A, ty chcesz się wpisać? Ja wpisałem wszystkie sześć osób. Widzisz? E, number in party.
Thursday morning. Um, we were supposed to launch this morning again.
Byłam
Um, it was canceled because the wind was too high.
Dobra.
So we're gonna try again tomorrow morning.